Zupa miała być. Zupa miała być, a tutaj jakoś mi zajeżdża świeczką. O co chodzi?
Kolację ci miałam zrobić, zapomniałam.
Izabel, ale jak ładnie pachnie, bo to chyba świeczka z koron mocy.
To, to są resztki właśnie świeczki z Koron Mocy i przetapiam w ogóle wosk i mam takie fajne, tutaj mam knoty, bo ja też kiedyś, pamiętasz, robiłam świeczki te takie z...
Mm. A to będzie z pomarańczami? Tam będzie taka świeczka, że będzie pachnieć później pomarańczą?
No nie wiem, to mam...
Nie, bo to musiały być suszone chyba pomarańcze.
Nie, to... Tak, chyba tak. E, ja mam jeszcze te, wiesz, moje knoty z tego, z tych świeczek, co robiłam, ale tam taki cieńszy czy grubszy?
Ty tak se dorabiasz, tak? Tak po godzinach? Te świeczki robisz?
Tak, świeczki robię.
Co?
No, czekaj, myślę, że jak to tak relaksuję się.
Czy to tak się relaksujesz po prostu, jak robisz? Ja myślę, że może podwójną. Może być za cienkie.
No to mam grubsze, dać grubsze, przestań się wymądrzać.
Tak, grubszy gnot, knu, gru, grubszy.
Ja nie wytrzymam zaraz, rób sobie sam.
Bo to jest bardzo...
Do widzenia temu, nie będę robić.
Nie no, kochanie, pokaż.
Ty mnie cały czas pouczasz. W życiu ani jednej świeczki nie zrobiłeś, a ja robiłam świeczki. Będziesz mnie pouczał?
Nie. <laughs> Ale ty na mnie krzyczysz, czy tutaj co, co tutaj, żalisz się? O, obraziła się, patrzcie, obraziła się i teraz będzie siedzieć.
Teraz to ja przestań opowiadać.
No masz tutaj jakieś różne knoty, ja bym to, to zrobił może podwójne.
Proszę.
To są, to są grube?
Proszę, no ale proszę, teraz ja cię będę nagrywać, a ty rób. No proszę.
Ja nie umiem.
Ale proszę bardzo, no.
Nie, dziękuję.
Ty się tylko umiesz wymądrzeć.
<laughs> No to zrób, bo ja chciałem pokazać, jak ty robisz ładnie knot, te świeczki.
Nie, bo nie umiem.
No, przypalasz tutaj, prąd tracisz. Izabel, Izabel. My jesteśmy emeryci, wiesz.
Aruś, proszę cię, błagam cię, naprawdę.
Trzeba się liczyć z każdą złotówką.
Mm.
Trzeba żyć oszczędnie, trzeba żyć dobrze, trzeba żyć tak po prostu po królewsku. Prawda? Izabel, jak się czujesz? Ale widzę, że dzisiaj jesteś taka zmęczona, ale powiem Ci, że po tym morsowaniu pierwszy raz widzę, że nie ma zmarszczek. Wszystko Ci się tak ponaciągało.
<laughs> Jaki kur...
Naprawdę.
Jaki po prostu ty jesteś ten.
Nie, ale zobacz, jaką ty masz, ale zobacz, jaką ty masz gładką, gładką cerę.
Niekulturalny, tylko jesteś yy, niewrażliwy.
Włosy ci stanęły.
Czekaj, jaki ty jesteś...
Gbur jestem, gbur.
Nie, czekaj.
Nie to, nie, nietaktowny.
Nie. O, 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 o.
<laughs> To wiem, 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 wiem.
Tak.
No chodź, pokaż, jak robisz te świeczki.
Nie.
No to ja tutaj specjalnie wstałem, że, żeby tutaj to nakręcić.
Foch. Foch numer pięć, nie.
A ty co?
No to sobie będziesz kręcił teraz, no to sobie wymyśl, co chcesz kręcić, bo ja nie dam ci tego.
Dobra, to zostawmy ją, niech sobie tutaj focha szczeli, a ja tutaj będę kręcił, kręcił woskiem.
Zostaw.
Brudny ten wosek.
No brudny, bo tam było jeszcze z tamtych tych.
Zobaczcie, jakie piękne świeczki z koron mocy.
Korony mocy.
Bardzo ładnie pachniało, ale się wypaliło. Izabela, ciekawe, czy weźmie to z dołu, bo tam jest taki, taka blaszka.
<laughs> No i co z tą blaszką?
Blaszka jest tam. I co, wyciągniesz tą blaszkę i zawiążesz?
No, tak zrobię.
A widzisz, rozpracowałem cię.
Ja.